Prezentowane produkty dostępne w Trzmielu, linki w opisie filmu. Witajcie, dzisiaj nowy projekt w Trzmielu w akwarium Mitoja Plant sto dwadzieścia o kątach cięcia szyb czterdzieści pięć stopni, o wymiarach sto dwadzieścia na pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, szyby Full Optiwhite, grubość dwanaście milimetrów, oświetlenie, dwie belki Mitoja sto dwadzieścia, sześćdziesiąt trzy waty jedna, osiem tysięcy czterysta lumenów i ze sprzętu no to szafeczka, a słuchajcie, w szafce dwa filtry Oase BioMaster Thermo jeden trzysta pięćdziesiąt i sześćset. Jak widzicie, system C O dwa, skimmer od Oase, cała masa podłoży i założymy takie dosyć nietypowe akwarium, to znaczy nie ja, tylko Marcin z Trzmiela. Założymy, słuchajcie, Holendra. Holendra jeszcze na kanale nie ma, to taki będzie pierwszy, pierwszy raz. W Holendrze to za dużo nie ma do opowiadania, no bo niestety tam nie ma hardscape'u i ryb też tam za bardzo nie ma, tam główną rolę grają roślinki. Ale oprócz tego to jeszcze ze sprzętu mamy wloty, wyloty od Nateka stalowe. Ze skimmerem mamy skimmer dodatkowy, skimmer drugi, no nożyczki do cięcia tych wszystkich roślin. I tutaj zobaczcie, ja z Marcinem, tak, Marcin po prawej będzie to zakładał, a ja mu będę przeszkadzał. I jak widać użyjemy tutaj wszystkiego prawie z QualDropu, czyli z polskiej firmy QualDrop. Podłoże MasterSoil i cała gama nawozów i bakterii. A dozowanie tych nawozów, z tym dozowaniem zajmie się z Reef Factory dwie pompy dozujące czwórki. No bo zobaczcie, ile tego tutaj jest. osiem preparatów. Wszystkie będziecie mieć wypisane na dole, a ja za chwilę Wam opowiem, jak to jest tutaj dozowane, ale najpierw rzućcie okiem, ile będzie roślin. Rośliny oczywiście też macie wypisane w opisie filmu, bo ja nie będę kaleczył języka i udawał, że znam łaciński. No to co? Mamy akwarium i na pierwszy ogień biobakter, bakterie na start. I jak prawdziwy aquascaper Marcin wysypie te bakterie pod podłoże. No powiem Wam, że nie żałował materiału. <laughs> Wygląda jak blacha do pierogów normalnie. Także bakterii dobrych nigdy za wiele. No i lecimy z podłożem. Powiem Wam, że sypanie podłoża to jest coś, co lubię najbardziej. I mogę to sypać, mogę się na to patrzeć, mnie to po prostu hipnotyzuje, dlatego będę Was zanudzał wysypywaniem podłoża. Nie wiem, ile tych worków poszło, no z pięć na pewno, dziewięciokilogramowych czy ośmiokilogramowych. A macie w opisie filmu specjalnie zagadka. I zobaczcie, nie mogłem się powstrzymać i musiałem jeden worek sobie sam wysypać.
No ale dobra, nie będę was męczył tym, tym podłożem, no bo to jest, słuchajcie, cały hardscape. Tutaj mamy tylko rośliny i podłoże, żadnych korzeni, kamieni, tylko kwietnik. No i tutaj zobaczcie, Marcin jechał z packą do piasku, ale wymyśliłem coś ciekawszego. Zakładaliście kiedyś akwarium od linijki, od poziomicy? Proszę bardzo, wyrównać poziomicą i patrzcie, jaki błysk. Idealnie tył podniesiony, przód trochę niżej, żeby był efekt głębi. Dobra, ja wam teraz e, poczytam o jakie tu szły, na, szły nawozy, a Marcin w międzyczasie będzie wszystko to sadził. I on jeszcze oprócz tego, że sadzi, to wkłada tabliczki z nazwami, żeby taki ktoś jak ja mógł sobie podejść i zobaczyć, co to za roślinka. Yy, więc dobra, ja się zabieram za czytanie tych nawozów. Jak skończę, puściłem muzyczkę, bo nie wiem, czy się wyrobię tak szybko jak Marcin i wrócimy sobie, jak to akwarium dojrzeje. I słuchajcie, nawożenie. Basic Grow co cztery dni dziesięć mililitrów, połowa zalecanej dawki. Forte F E co cztery dni pięć mililitrów. Żelazo Plant One dwa mililitry przed zgaszeniem światła. Daje mniej mikro, bo jest w podłożu. Tutaj taka notatka Marcina, bo tu mi Marcin po prostu wypisał, ile co czego daje. Mamy dwutlenek węgla z butli wysokociśnieniowej, ale też dajemy codziennie siedem mililitrów Carbo One. Aldehyd glutarowy, odkażacz. Może żeby nie było glonów, chociaż to tam też, wiecie, po-, pomaga roślinom. Mineralizacja wody do podmian, bo oczywiście mamy tu wodę z filtra R O, czyli mamy G H plus jeden do poziomu osiem G H. K Plant jeden, woda na poziomie jeden przecinek cztery K H. Podmiany wody raz w tygodniu trzydzieści procent i do tego dodajemy jeszcze Dura N i P-Grow po jednym P P M-ie. Tylko nie napisali, co ile? Nie, napisali, dobra. Oprócz tego N O trzy Dura N i zero przecinek jeden P P M P-Grow. W siódmym tygodniu rozpoczęcie podawania mikroplant na poziomie zero przecinek zero pięć. C O dwa podajemy dwadzieścia cztery godziny na dobę do trzydziestu P P M-ów. Wskaźnik indykatora nam to po prostu mówi. Dobra, no i tutaj nie mam co, wiecie, nie będę mówił, jak Marcin sadzi roślinki, wy to sobie zobaczcie, ja tu specjalnie przyspieszam te sadzenie na czterysta procent, żebyście nie umarli z nudów. Także jedna, myślę, muzyczka i wrócimy do tego, jak to akwarium wygląda po zalaniu.
Przed samym zalewaniem zobaczcie, jaki normalnie czarodziejski dyfuzor C O dwa a la Ada. No i dobra, zalewamy akwarium. Tu już jest przyspieszenie tysiąc pięćset procent, bo to leciało prosto z pompy. I jak to akwarium wygląda po zalaniu, to już Wam pokazuję. Zielono, mętno i tak sobie. Dlatego zobaczmy, jak akwarium wygląda za trzy dni. Już lepiej. Woda czystsza. Akwarium za dwa tygodnie. Już prawie cacy. I zobaczcie, akwarium po miesiącu. Jaki gąszcz. Jest co przycinać. Taka inna akwarystyka. Tutaj, słuchajcie, z obsady tylko i wyłącznie krewetki Amano. Właśnie lata po lewej stronie. Jedna wypasiona sztuka. Także tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że taka, takie inne akwarium Wam się podoba. No oczywiście w domu bez tych tabliczek z napisami. Tyle na dzisiaj. Trzymajcie się ciepło. I jeszcze z dwa ujęcia. Na razie. Cześć. Prezentowane produkty dostępne w Trzmielu, linki w opisie filmu.